Miałem dwanaście
Butelek jałowcówki. Mam, mamcia, myszkując po moim pokoju, znalazła, znalazła.
I poleciła mi zawartość wszystkich, bez wyjątku, butelek wylać do zlewu.
Bez wyjątku wylać do zlewu.
Zawartość wszystkich, bez wyjątku, butelek wylać do zlewu.
Odkorkowałem sobie jedną buteleczkę. No i wylałem całą zawartość do zlewu.
I spróbowałem znowu. I znowu i wylałem.
Polega na tym, że my się dopiero upijamy, czy już jesteśmy pijani?
To znaczy, wylałem całą zawartość do zlewu, z wyjątkiem jednej szklaneczki, którą sobie wypiłem.
Ja się opanowałem,
Wziąwszy butelkę, wylałem korek do szklanki.
W domu za piątkę.
Następnie wyciągnąłem butelkę ze zlewu, odkręciłem szklankę i wypiłem korek.
To znaczy, wylałem całą zawartość do zlewu, z wyjątkiem jednej szklaneczki, którą sobie wypiłem. Następnie odkorkowałem trzecią flaszkę i wlałem całą zawartość do butelki, z wyjątkiem jednej szklaneczki, którą sobie wypiłem. Następnie odkorkowałem czwartą i upiwszy z niej nieco, wlałem butelkę do szklaneczki.
A i upiwszy z niej nieco, wlał, wlałem do szklaneczki.
Następnie wyciągnąłem zlew. Zlew wyciągnąłem.
No co wy robicie, Jezu?
Wszystko wina
To nie ja, to nie ja, przysięgam.
Max, jak ty grałeś, to nic ci nie przeszkadza.
A to nie ja, ty.
Następnie odkorkowałem trzecią flaszkę.
Powiedziałem wszystkim mojej drugiej... Mojej...
Mamusi.
Mojej mamusi.
Ja idę do mojej mamusi. Ona taka słodka, taka...
Że policzyłem je jeszcze raz. Jeszcze raz. I, i,
Okazało się, że było ich siedemdziesiąt dwie.
Siedemdziesiąt dwie.
Przystąpiłem do zmywania. Więc wywróciłem każdą z nich na lewą stronę.
Wywróciłem każdą z nich na lewą stronę. Dobra, jakbyś opowiadał to. Ile ty to przed zarąbaną
Ile, ile, ile lat na scenie? Ludzie! Mam
Dawaj, dawaj!
najmałszą milusię na świecie.
No ludzie!
On gada już piętnaście minut.
No Jezu, no! No, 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 Milusiu! Milusiu! No, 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 no.
Ludzie! Ludzie! Mam najmilszuś milusi na świecie.
Shut up! Ja tu gram.
Dobra, jakbyś opowiadał.
Brawo, brawo, brawo!